Siema, dzisiaj przedstawię wam wszystkie skróty klawiszowe dostępne w Minecraft. Zaczynajmy. Na początek szybko o tym, co każdy powinien wiedzieć. W, A, S i D służy do chodzenia. Spacja to skok, a Shift kucanie. Szybkie dwukrotne kliknięcie W lub trzymanie kontrola służy do sprintowania. Escape służy do pauzowania gry i wyświetlenia tego menu. Tab służy do wyświetlenia listy graczy na serwerze oraz dokończa komendę różnymi sposobami w kolejności alfabetycznej. Za pomocą Q wyrzucamy pojedynczo przedmioty z ekwipunku. F zmieniamy przedmiot z ręki do ręki. Cyferkami od jeden do dziewięciu wybieramy pola w hotbarze. Możemy to też robić scrollem. Jak już o hotbarze mowa, to teraz możemy zapisywać go całego, czyli to, jakie mamy tam itemy, za pomocą przycisku C i numerku od jeden do dziewięciu, a żeby załadować zapisane hotbary, musimy użyć przycisku X i numerków od jeden do dziewięciu. Ponadto ostatnio funkcję dostało P, które włącza ekran interakcji społecznych, lecz działa to tylko na multiplayer. Lewy przycisk myszy to atak i niszczenie bloków, a prawy to stawianie bloków i przykładowo blokowanie tarczą lub strzelanie z łuku. E służy do włączenia ekwipunku, a L do włączenia zakładki osiągnięć. Dodatkowo T służy do włączenia czatu. Ukośnik działa podobnie, jednak on pomaga bardziej przy wpisywaniu komend, bo od razu pojawia się slash na początku okienka wpisywania tekstu. Ok, teraz przejdźmy do kolejnych rzeczy, czyli część z klawiszy funkcyjnych F od jeden do dwunastu ma swoją funkcję. F jeden ukrywa interfejs, F dwa robi zrzut ekranu, F trzy wyświetla ekran debugowania, na którym widzimy chociażby koordynaty. Ponadto przytrzymując go i klikając N możemy zmieniać tryb gry na kreatywny czy spektatora. Taki sam efekt uzyskamy przytrzymując F trzy i klikając F cztery. F pięć służy do zmieniania widoku kamery, czyli kamera pierwszoosobowa lub trzecioosobowa, a F jedenaście służy do włączenia lub wyłączenia trybu pełnoekranowego. Ale wróćmy jeszcze do F trzy, bo trzymając go i klikając Q, wyświetli nam się taka lista, z której wiemy, że trzymając F trzy i klikając A przeładujemy chunki, B zobaczymy hitboxy oraz kierunek patrzenia bytów, C kopiuje naszą lokalizację, a przytrzymując oba przyciski na dziesięć sekund gra się skraszuje. D czyści cały czat, co jest przydatne na pewno na serwerach. G pokazuje granice chunków. H wyświetla informacje o przedmiotach takie jak chociażby ich I D.
I kopiuje nam dane bytów lub bloków. L służy rozpoczęciu lub zakończeniu profilowania, czyli najprościej mówiąc jest to analizowanie danego programu, w tym przypadku gry Minecraft, podczas jego działania. Przynajmniej takie wyjaśnienie znalazłem na necie i mam nadzieję, że jest ono poprawne. P służy do włączenia lub wyłączenia opcji samoistnej pauzy po opuszczeniu okna gry. Na przykład gdy włączymy tą opcję i alt-tabujemy, to gra się nie zapauzuje. S zapisuje nam dynamiczne tekstury, czyli grafiki używane w Minecraft, które są generowane w czasie rzeczywistym. T przeładowuje teksturpaki. Escape wstrzymuje grę, nie wyświetlając menu pauzy, jednak działa to tylko na single player. Kolejne skróty będą dotyczyły przenoszenia i wyrzucania itemów. Shift oraz lewy przycisk myszy służy natychmiastowemu przeniesieniu itemów, na przykład z ekwipunku do pieca czy skrzynki. Ctrl oraz Q służy natychmiastowemu wyrzuceniu wszystkich itemów znajdujących się pod naszym kursorem, na przykład cały stack cobblestone'a. Środkowy przycisk myszy pomaga przy budowaniu, bowiem jeśli mamy jakiś przedmiot w naszym inwentarzu, to od razu trafi on do naszej rełki. Natomiast na trybie kreatywnym trafi on do naszej rełki, nawet jeśli nie mamy go w ekwipunku. Shift, Ctrl oraz środkowy przycisk myszy pomaga nam skopiować przedmiot z tagami N B T, czyli na przykład skrzynkę z jej zawartością lub tabliczkę z tym, co jest na niej zapisane. Dodatkowo na trybie kreatywnym, jak weźmiemy jakiś przedmiot i będziemy nim ruszać w ekwipunku, jednocześnie trzymając scroll, to będzie nam się zapełniało każde pole w E Q całym stakiem danego przedmiotu. To wszystkie skróty klawiszowe, jakie są w Minecraft, a przynajmniej mam taką nadzieję, bo mogłem o czymś zapomnieć. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, w którym napiszecie, ile skrótów znaliście, oraz suba, aby być na bieżąco. Dodatkowo zapraszam was do opisu, gdzie znajdziecie link do mojego Discorda, na którym możecie sobie ze mną porozmawiać oraz dowiedzieć się o pomysłach na kolejne odcinki. To tyle. Dzięki.